Witajcie kochani, tu Sielska. Dzisiaj o nowych korektorach z drogerii. Zapraszam. I wydawać by się mogło, że jestem nagusieńka bez makijażu, ale on tam jest. Jest go po prostu bardzo niewiele. Tak jak wspomniałam w poprzednim filmiku, pokażę dzisiaj, jak zrobić taki ekspresowy, 5-minutowy makijaż, używając głównie korektora właśnie. To co? Zaczynamy. Korektory. Mam dzisiaj dla Was trzy. Trzy właśnie ostatnio przykuły moją uwagę w drogerii. I pierwszy z nich jest to korektor od Rimmel z nowej serii Lasting Radiance. Korektor rozświetlający. Kiedy ja słyszę taką nazwę, to natychmiast przychodzi mi do głowy jeden z moich ulubionych korektorów od Tarte i nie jest to Shape Tape. Jest to Creaseless Concealer, korektor rozświetlający właśnie. Nie chcę o nim tutaj zbyt dużo mówić, bo nie o niego dzisiaj tutaj chodzi. Natomiast jest to korektor gęsty, kremowy, którym daje Wam rozświetlenie. On nie dąży do matu. I rzeczywiście jest creaseless, czyli nie pęka w ciągu dnia. Pewnie dlatego właśnie, że nie dąży do matu, nie jest wysuszający. Bardzo go lubię, tym bardziej, że ja mam tą skórę pod oczami dość taką problematyczną, często się wysusza. Taki korektor jest dla mnie jak znalazł. Oczywiście jeśli chodzi o produkty od Tarte, to jest problem z ich dostępnością. Ja zamawiam ten korektor w internecie i oczywiście ten mój konkretny odcień, który mi bardzo pasuje, który lubię, jest teraz niedostępny. I gdy zobaczyłam korektor od Rimmel właśnie na półeczce, pomyślałam, może jest zamiennik. Ale po kolei. Korektor w nazwie Radiance ma być rozświetlający. Ma w sobie witaminę A, C i D. Tak jak powiedziałam, zawiera w sobie witaminę A, C i D, ale także antyoksydanty, które, jak wiemy, chronią nas przed działaniem wolnych rodników, a wolne rodniki przyspieszają nam proces starzenia się cery. Oprócz tego, zerknę do ściągi, zawiera także technologię Urban Shield, czyli ma nas chronić przed zanieczyszczeniami, które są w środowisku, w powietrzu. Moje doświadczenia z tym korektorem są bardzo dobre. To jest korektor, który ma bardzo dobre krycie, bardzo łatwo się go rozprowadza na okolicy pod okiem. On nie wysusza Wam tej skóry pod oczami, nie pęka, nie wygląda nieatrakcyjnie po kilku godzinach, ale nie jest rozświetlający. On dąży do matu. Nie na tyle, żeby wysuszał, tak jak powiedziałam, ale jednak no, tego rozświetlenia nie ma. Do tego, kochani, ja mam najjaśniejszy odcień i jest to 010 Ivory i on jest dosyć ciemny. Jeśli jesteście bladziuchy, no to niestety z tej kolekcji dla siebie nie wybierzecie raczej korektora, bo nic jaśniejszego na naszym rynku niż to nie ma. Tak więc, tak ja wiem, że nie powinno się tak zaczynać zdania, ale podsumowując, jest to bardzo dobry korektor. On robi wszystko to, co dobry korektor właśnie powinien robić. Kryje, łatwa aplikacja, nie robią się z nim dziwne rzeczy podczas noszenia go, ale nie jest rozświetlający. I ja kompletnie nie rozumiem, po co się go jako taki reklamuje, skoro taki nie jest. Można było z tego po prostu zrobić dobry korektor. Nie wiem, ludzie od marketingu na pewno znaleźliby jakąś fajną, nową nazwę i wszystko byłoby git. W tym konkretnym przypadku No nie bardzo. Ja jestem niezadowolona. Kolejny korektor to już korektor od Eveline, korektor w tubce i on nazywa się Magical Perfection Concealer. Jego zadaniem jest niwelowanie cieni i oznak zmęczenia, korekcja niedoskonałości oraz rozświetlenie i nawilżenie. Korektor, który zawiera w sobie, i znowu muszę zajrzeć do ściągi, kwas hialuronowy, peptydy, witaminę E oraz wyciąg z zielonej herbaty. Oprócz tego jest tam ogórek, świetlik, niebieskie algi i drobinki miki dla rozświetlenia właśnie. Korektor jest gęsty, jest bardzo gęsty, stąd pewnie tubka, a nie zwykły standardowy aplikator. Korektor niestety występuje tylko w dwóch odcieniach, ponieważ light i medium. Na szczęście to light jest jaśniejszy niż ten najjaśniejszy odcień od Rimmel, ale i tak, jeśli jesteście dosyć bladymi osobami, to znowu nie wiem, czy tutaj się, słuchajcie, załapiecie na ten kosmetyk. Może od razu, nie owijając w bawełnę, powiem, że jest to korektor rozświetlający. On, tak jak ten mój ulubiony korektor od Tarte, nie dąży do matu, pozostaje taki lekko błyszczący na cerze. Nie ma tutaj drobinek, to jest po prostu takie kremowe wykończenie. On wchodzi w zmarszczki, każdy korektor wchodzi w zmarszczki, jeśli je macie, natomiast ten, ponieważ nie dąży do matu, nie zasycha tak bardzo i nie akcentuje ich. Do tego nie pęka sam z siebie, jest bardzo długotrwały, natomiast to krycie jest takie, pozostawia wiele do życzenia. To na pewno nie jest pełne krycie, to jest taki korektor na dni, kiedy chcecie taki no make-up look, albo może nie potrzebujecie tak dobrego krycia. Natomiast jeśli jesteście osobą, która ma dosyć duże zacienienia, zaczerwienienia pod oczami i chciałybyście je ukryć, no to to nie jest kosmetyk dla Was. Jeśli szukacie czegoś kremowego, niewysuszającego, takiego niezbyt mocno kryjącego, to to jest bardzo dobry produkt. Ostatni korektor dzisiaj to jest nowy korektor od L'Oreal. Jest to ich Infaillible More Than Concealer. W Stanach Zjednoczonych będzie dostępnych 25 odcieni. Ile w Polsce? Nie wiem. Nie wiem, ponieważ kiedy wejdziecie na polską stronę L'Oreal Paris, o tym korektorze nie ma żadnej informacji. On w ogóle, jeśli chodzi o produkty, nie istnieje. Wszystkie więc informacje, które zdołałam zebrać o tym produkcie, pochodzą ze strony amerykańskiej. Ten korektor, kochani, tak wygląda troszeczkę jak Shape Tape. Jest duży, macie duży aplikator i oczywiście L'Oreal przekonuje w całej swojej kampanii promocyjnej, że wymyślili koło. To znaczy, że używając tylko korektora możecie zrobić kontur, możecie twarz rozświetlić, tak w ogóle to nie potrzebujecie podkładu. Ale uwaga, uwaga, nie wymyślił tego L'Oreal. Takie metody nakładania makijażu są znane odkąd ja pamiętam. Kiedy jest lato, i nie chcecie nakładać na siebie dużo produktu. Albo kiedy po prostu nie macie na to czasu, 5 minut, chcecie tylko poprawić troszeczkę niedoskonałości na twarzy, korektor i wychodzicie. Zaraz Wam zresztą pokażę, jak to zrobić. Ale wróćmy do samego produktu. Produkt, kochani, ma być matujący, bardzo długotrwały, bo ma trzymać 24 godziny. Jeśli która z Was sprawdziła, czy to działa, <laughs> dajcie mi znać, bo ja nawet nie zamierzam. Jest wodoodporny, lekki, dobrze kryjący. Czy to jest dobry korektor? Tak. Wydaje mi się, że jeśli lubicie Shape Tape, to polubicie się z tym kolesiem tutaj. Ja nie jestem fanką Shape Tape, on mnie trochę za bardzo wysusza. I ten też troszeczkę jest wysuszający, ponieważ jednak dąży do matu. Krycie ma bardzo dobre, jest bardzo wygodny w aplikacji, jest dobrze napigmentowany, więc nie potrzebujecie dużo produktu, żeby pokryć okolice pod oczami czy inne elementy twarzy, jeśli będziecie konturować czy rozjaśniać. To jest korektor, którego właśnie użyłam dzisiaj do wykonania mojego minimalistycznego makijażu, więc może po prostu przejdźmy do tego, jak to zrobiłam. Na twarzy nie mam nic oprócz pielęgnacji, kremu pod oczy, kremu nawilżającego oraz filtru przeciwsłonecznego. Zaczęłam od nałożenia bazy na oczy i jest to baza od Urban Decay, ich Original Primer Potion. Nakładam bazę, ponieważ będę nakładać delikatny beżowy cień, a nie chcę, żeby mi się w ciągu dnia to wszystko zebrało, zwałkowało, stąd baza. I zaraz po bazie od razu ruszam z korektorem. Jest to makijaż, który wykonuję w dni, kiedy nie chce mi się malować albo najprościej w świecie nie mam czasu, a jednak chciałabym wyglądać troszeczkę lepiej niż po tym, jak wstałam od razu z łóżka. Bez podkładu przyznaję, że nie jest to makijaż dla osób, które mają wiele niedoskonałości, które chciałyby ukryć, no chyba że właśnie pokryjecie je korektorem. Jak widzicie, używałam korektora od L'Oreal, jest on bardzo dobrze napigmentowany, więc nie potrzebuję go wiele. Stawiam sobie kropeczki w strategiczne miejsca, gdzie mam największe zacienienia, zaczerwienienia i rozprowadzam go powoli, delikatnie pędzelkiem. Mówiłam Wam ostatnio, że zrezygnowałam z aplikacji gąbką, ponieważ nakładałam trochę jak dla mnie za dużo produktu. Wydaje mi się, że palec albo pędzelek w moim przypadku sprawdza się lepiej. Ponieważ jest to korektor matujący, on dosyć szybko zastyga, dlatego od razu utrwalam go pudrem od Laura Mercier. Jest to ten kultowy już Translucent Setting Powder. I kiedy mam już skorygowaną i przypudrowaną okolicę pod oczami, zajmuję się moimi zaczerwienieniami. Jest to okolica koło nosa, troszeczkę między brwiami oraz broda. Pokrywam je korektorem oraz, tak jak i okolice pod oczami, utrwalam to wszystko pudrem od Laury. I kiedy wykonuję taki makijaż bez podkładu, samym korektorem właśnie, to chociaż lubię bardzo korektory rozświetlające, to jednak sięgam potem matujące jednak, no bo jak widzicie jednak nakładam je w strefie T, gdzie ona mi się lekko przytłuszcza i te dążące do matu jednak utrzymują mi ten makijaż dłużej. I kiedy skończyłam już z korektorem, to wracam do oczu.
Na powieki nakładam mój ulubiony matowy beż i jest to cień od Wet n Wild, nazywa się Brûlée. On oprócz tego, że tworzy mi taką aksamitną powłokę, to jeszcze daje mi odrobinkę krycia. Zaraz po nałożeniu matowego beżu w załamanie powieki nakładam bronzer i obecnie jest to mój ulubiony bronzer od Marc Jacobs, ale oczywiście może być to każdy inny bronzer, którego właśnie teraz w tym momencie używacie. Dlaczego ja w ogóle mówię o powiekach, zajmuję się nimi w momencie, kiedy mówimy o ekspresowym makijażu? Jak pewnie zdążyliście zauważyć, moje powieki są opadające i w momencie, kiedy jest brak tej definicji w załamaniu właśnie, to one się wydają bardziej zmęczone, starsze. Robię to po to, żeby to moje spojrzenie rozbudzić, żeby te moje oczy optycznie troszeczkę otworzyć. Po bronzerze zalotka, podkręcam rzęsy, nakładam tusz tylko na górne rzęsy i najczęściej jest to mój ulubiony Maybelline Total Temptation, ta niebieska wodoodporna wersja. Potem już tylko biorę sobie przeźroczysty żel od Benefit, ten Brow Setter, którym po prostu układam sobie brwi bez wypełniania, bez dodawania im żadnego koloru. No i błyszczyk na usta. Dzisiaj jest to Gloss Bomb w kolorze Fenty Glow od Fenty właśnie. I jestem gotowa do wyjścia, zmierzyć się ze światem. Tyle ode mnie na dzisiaj, kochani. My spotykamy się znowu w środę, kiedy opowiem Wam o moich doświadczeniach z kolorówką z Avonu. Zapraszam.